Powiedziałaś, że wcielałaś się trochę w rolę tych osób i pytanie, czy twoje marzenia Eurowizji wzrosły?
No, apetyt rośnie w miarę jedzenia, chociaż już na tą junior Eurowizję jestem za stara. Więc nie mogę wziąć już udziału, ale na dużą Eurowizję jeszcze nie jestem za stara, więc się <laughs> bardzo cieszę.
Mhm.
I teraz jak zobaczyłam to wszystko, jak to wygląda z drugiej strony, jacy są wspaniali ludzie, super organizacja, fajna przygoda, no to może jakieś tam plany się zapowiadają, ale zobaczymy. Na razie mam 14 lat dopiero, więc wszystko jeszcze przede mną.
Mhm.
Będę cały czas pracowała i zobaczymy, jak to się potoczy.
Czy nie jest to taki plan, że musi być? Że po prostu jest to takie marzenie, które sobie kiedyś zrealizujesz albo sobie nie zrealizujesz.
Nie, to nie jest jakiś priorytet, tak. Tak, jest to moje takie marzenie, ale zobaczymy, tak jak wcześniej powiedziałam, czy to wszystko pójdzie tak, jakbym chciała.
A myślisz, że łatwiej jest na małej Eurowizji czy na dużej?
Chyba myślę, że na małej jest łatwiej, bo też myślę, że atmosfera jest znacznie inna, bo jednak dzieci, tak samo jak w programie The Voice Kids. The Voice Kids myślę, że wszyscy się bardziej zżyliśmy ze sobą i myślę, że jednak atmosfera na juniorze jest taka jakaś przyjemniejsza.
Czyli na dużej Eurowizji można spodziewać się wszystkiego.
Myślę, że tak, oj, wszystkiego można się spodziewać, także zobaczymy.